To miejsce zaskoczyło mnie pod wieloma względami. Dziś odwiedzimy kraj, w którym jest teraz wyjątkowo gorąco, ale zanim powiem, gdzie jestem, to mała podpowiedź. Tutaj litr benzyny jest niewiarygodnie tani. Na horyzoncie są niepowtarzalne budynki, a pogoda potrafi zaskoczyć. No i mają tu coś, czego jeszcze w życiu nie widziałem. Jestem teraz w Malezji. Pierwszą rzeczą, która zwróciła tutaj moją uwagę, która mnie wręcz zdziwiła, są, zobaczcie, gniazdka, ponieważ przy każdym gniazdku jest taki dziwny pstryczek. No i jeżeli po prostu podłączymy do ładowania telefon, to jest taki oto telefon, no to nic się nie dzieje, tak? No i uwaga, trzeba kliknąć pstryczek i po chwili dopiero zacznie się ładować. No ale to już jest naładowane. Ale tych ciekawostek jest znacznie więcej. Druga ciekawostka z Malezji jest też związana z prądem. Słuchajcie, w Malezji nie uświadczycie niemal żadnego samochodu elektrycznego. Nie jeżdżą tutaj żadne Tesle, żadne inne elektryki. Ja dosłownie widziałem jedną Teslę i to zaparkowaną, a nie jadącą. A z czego to wynika? Wynika to z jednego prostego powodu. W Malezji litr benzyny kosztuje 1 zł i 60 groszy. Litr benzyny jest dosłownie tańszy niż często woda w Polsce. Rozumiecie to?
Rozumiecie to?
Butelka półlitrowa wody jest bardzo często droższa od litra benzyny w Malezji, więc zobaczcie, jak jesteśmy oszukiwani. Skoro w Malezji benzyna kosztuje 1 zł 60 groszy, to znaczy, że w Polsce jak benzyna kosztuje 7 zł, to jest to po prostu scam, bo nawet biorąc pod uwagę wszystkie koszty logistyczne, dałoby się sprowadzić benzynę z Malezji i sprzedawać ją w Polsce taniej niż jest sprzedawana. Kolejna ciekawostka z Malezji to liczba bankomatów. Tu jest tyle bankomatów, że się w pale nie mieści. Proszę bardzo. Jeden bankomat, drugi bankomat, trzeci bankomat, czwarty bankomat, piąty bankomat, szósty bankomat. No, to nie jest bankomat. Kolejny bankomat, kolejny bankomat. A gdyby 7 bankomatów to było za mało, kolejny bankomat. I uwaga, po drugiej stronie kolejny bankomat. A za mną Petronas Twin Tower, czyli siedziba lokalnego Orlenu. Tak, dokładnie. Petronas to spółka Skarbu Państwa. No nie tak do końca Skarbu Państwa, bo jednak ustrój w Malezji jest troszeczkę inny. Niemniej taki budynek moglibyśmy mieć w Polsce, gdyby tylko naszym rządzącym zależało na tym, żeby po prostu mieć taki symbol kraju, ponieważ z tym budynkiem wiąże się ciekawa historia. Władze w Malezji chciały, żeby w Kuala Lumpur powstał taki budynek, który po prostu będzie znany na całym świecie i zdecydowanie jest to budynek znany na całym świecie. Jeśli myślicie Kuala Lumpur, to myślicie właśnie Petronas Twin Tower. Aktualnie jest to najwyższy tego typu budynek na świecie i ponad 400 metrów łącznie. Taras widokowy znajduje się na 370 metrach. Tam wieją bardzo silne wiatry. Konstruktorzy stwierdzili, że trzeba je połączyć i połączyli je za pomocą takiego łącznika, takiego mostu, który tam się znajduje i dzięki temu te budynki się teraz nie chybotają.
No i przy okazji tam również jest taras widokowy i stamtąd również można popatrzeć sobie na widok, na całe Kuala Lumpur. Natomiast druga kwestia jest taka, że oczywiście można na tym piętrze, to jest chyba 40 któreś piętro, na tym piętrze można też przechodzić pomiędzy budynkami i też oczywiście jest to używane w razie ewakuacji, gdy jeden budynek na przykład by płonął, to za pomocą tego tunelu można się przedostać do drugiego i skorzystać z windy. I oczywiście jako, że to jest symbol Kuala Lumpur, a w zasadzie całej Malezji, Petronas Twin Tower, to dużo ludzi sobie robi tutaj zdjęcia. I oczywiście robienie zdjęć to jest biznes tutaj. Jest naprawdę bardzo dużo osób, które są wyposażone w specjalny osprzęt do robienia zdjęć i wykonują ludziom zdjęcia na zlecenie, ale akurat nie mogę nikogo znaleźć, kto by robił te zdjęcia. O, zobaczcie, tutaj pan chodzi, ma specjalny osprzęt, ma takie lampy i smartfon. No i wieczorem te lampy się świecą, mają takie fajne rigi, uchwyty ze smartfonami i robią zdjęcia. Zobaczcie, proszę. Ulanzi, o, my też korzystamy z tej firmy. Dzisiaj akurat po prostu byłem w złym miejscu, tutaj znowu pełno, pełno tych ludzi, którzy robią zdjęcie właśnie przy tym. A tu zagubiony Czech w Kuala Lumpur.
Dzień dobry.
I co jest też bardzo ciekawe, jest tutaj taka galeria handlowa, która się nazywa Suria KLCC, czyli Kuala Lumpur Convention Center chyba. I ona jest tak ogromna, że łączy ze sobą kilka różnych budynków. Oczywiście te Twin Towers Petronas to jest połączone i inne budynki również są połączone, więc wejść do tej galerii jest no bardzo, bardzo, bardzo dużo. A to jest samochód Romana. Zobaczcie, pasuje mu do koloru koszulki. Pokaż. Kolejną ciekawostką malezyjską są słupki. Jak bardzo nienawidzę słupków w Polsce, bo mamy słupkozę, to te słupki są genialne. Spójrzcie, on wygląda jak zupełnie normalny słupek prawdziwy. Zresztą śruby są tu też prawdziwe, jak się przyjrzycie, ale tak naprawdę jest to mobilny słupek i można go po prostu sobie przesuwać, tak jak chcecie zaparkować, sobie bierzecie, przesuwacie słupek. No genialne, genialne rozwiązanie. Kolejna ciekawostka, tym razem a propos iPhone'a, że dopóki go nie odblokujecie, to wam mikrofon zewnętrzny nie zadziała. Także przepraszam za dźwięk w poprzedniej scenie, no ale operator przynajmniej był bardzo dobry.
To się kameruje?
Zaraz obok miejsca, które najbardziej znamy w Kuala Lumpur, czyli obok centrum handlowego, które <laughs> znajduje się tutaj. Tutaj Roman jest, prawda, przewodnikiem po centrum handlowym, po mall.
Natywny Malezyjczyk.
Jest piękny, przefantastyczny ogród w samym centrum Kuala Lumpur, gdzie są wysokie budynki, jakby dzielnica finansowa. Jest piękny ogród z fontannami, z przepiękną roślinnością. Jak widzicie, zaraz zacznie padać, widać to. Zaraz będą burze.
Trochę popada, mocno popada, potem przestanie i znowu będzie gorąco. Będzie troszkę zimniej niż teraz. Zimniej to znaczy 30 stopni, a nie 36 na przykład, czyli nadal bardzo gorąco. Ale naprawdę palmy, woda, no cudowne miejsce do spędzania czasu. I tak jak mówiłem, pada. A jak wyglądają ceny życia tutaj w Malezji, typowo w Kuala Lumpur, czyli w zasadzie w najdroższym miejscu w całej Malezji lub jednym z dwóch, trzech najdroższych miejsc? No powiem szczerze, że naprawdę zaskakująco nisko. To znaczy, okej, nie są to ceny trzeciego świata, bo Malezja nie jest krajem trzeciego świata, jest bardzo rozwiniętym krajem, bardzo bogatym krajem, przynajmniej jak na te okolice i myślę, że jak na cały świat także. Ma dużo bardzo mocnych biznesów, jak chociażby Petronas. No i też już tutaj jest ta dosyć postępująca biurokracja, niestety. Natomiast jeżeli chodzi o same ceny chociażby jedzenia, to są one niemalże dokładnie 1 do 1, takie jak w Polsce. Czyli możemy znaleźć posiłek za 20-30 zł, możemy też znaleźć posiłek za 100-200 zł, powiedzmy. Tak jak w Warszawie. Jeżeli chodzi zaś o ceny wynajmu nieruchomości, oczywiście dane są z Airbnb, więc one nie są takie, powiedzmy, do końca dokładne, bo pewnie można gdzieś taniej znaleźć oczywiście. Jeżeli chodzi o takie mieszkanie, kawalerkę, maksymalnie dwupokojowe mieszkanie, w dobrej okolicy tutaj w Kuala Lumpur, gdzieś w okolicach centrum, czy nawet w samym centrum, można takie mieszkanie wynająć przez Airbnb za miesiąc w cenie około 3, 4, 4,5 tysiąca złotych, czyli również te ceny są naprawdę atrakcyjne, jeżeli chodzi o zamieszkanie. Więc de facto trzeba by tylko sprawdzić prawo pobytu, jakie jest dla Polaków. Można tutaj ze spokojem przylecieć, jeżeli ktoś ma pracę zdalną, mieszkać sobie w ciepłym, pięknym klimacie i pracować zdalnie. W Malezji w galeriach handlowych jest maksymalnie dużo europejskich marek i amerykańskich oczywiście, generalnie po prostu zachodnich, ale dlaczego? Oto jest pytanie. I tutaj są dwie teorie, ponieważ taka sama sytuacja ma miejsce chociażby w innych krajach azjatyckich, chociażby w Chinach. Może Chiny są takim bardzo jaskrawym przykładem też tego. I są dwie teorie. Pierwsza teoria jest taka, że po prostu Azjaci są zachłysnięci tą kulturą zachodnią i chcą to wszystko tutaj mieć. A druga teoria to jest po prostu korporacje chcą zarabiać, Amerykanie i inne. Dlatego po prostu budują te galerie tutaj, wkładają tutaj te marki zachodnie, żeby po prostu zarabiać na turystach. A turyści, jako że lubią te marki, no to będą tutaj kupować. Więc niekoniecznie musi być to kwestia samych Malezyjczyków.
Masaż za 26 zł trwający ponad godzinę. Mega super był ten fotel, mega super doświadczenie i cena 26 zł, czyli prawdopodobnie nawet 10 minut się nie da przemasować na Okęciu w Warszawie. Tutaj godzinę. Wow. Muszę przyznać, że ten fotel był naprawdę świetny, chociaż tak mi wymasował, że aż kości tutaj... Co to są za kości? Back bones. Nie wiem, co to są za kości. Takie dwie kości wystające tutaj zaraz nad pupą. Nie wiem, kości biodrowe chyba. Tak mnie to wymasowało, że aż te kości mnie bolą do teraz, a to było 2 dni temu, więc no może trochę za mocno. Albo może po prostu źle byłem ustawiony. W każdym razie naprawdę fotel mi się strasznie podobał. Co mi się natomiast nie podobało, to na tym lotnisku w Malezji, w Kuala Lumpur. Właściwie to nie jest Kuala Lumpur to lotnisko, tylko poza. Ja słyszałem, że coś takiego jest na lotniskach stosowane, ale jeszcze nigdy tego na żywo nie widziałem. To znaczy kontrola bezpieczeństwa nie była na początku, kiedy się wchodzi, tylko przed samymi bramkami, jakby przed każdą grupą bramek na lotnisku, przed każdym tak zwanym gate'em, grupą gate'ów, bo tam 3 czy 4 zawsze jakby były zgrupowane, to przed taką każdą grupą występuje kontrola bezpieczeństwa dopiero wtedy. Czyli krótko mówiąc, jeżeli kupicie sobie na przykład wodę w strefie tak zwanej bezcłowej, to musicie i tak ją wylać i zostawić tam, albo po prostu wyrzucić, bo nie przejdziecie do bramki już razem z tą wodą i co więcej, jak przejdziecie już przez tą kontrolę bezpieczeństwa, to także tam nie ma w środku toalety. Więc bardzo dziwne rozwiązanie. No nic, mam nadzieję, że Wam się ciekawostki z Malezji podobały. Dajcie znać, która Wam najbardziej do gustu przypadła lub nie. Mi się chyba najbardziej podobały pstryczki w gniazdkach, to znaczy może nie tyle podobały, co najbardziej mnie zaskoczyły. A teraz jestem w ogóle w Korei Południowej, więc jakbyście chcieli również odcinek z ciekawostkami technologicznymi z Korei Południowej, to dajcie znać w komentarzu, to postaram się coś znaleźć, bo także jest tutaj sporo do pokazania technologicznego. Do zobaczenia.
Já jsem chtěl pozdravit všechny diváky tohoto kanálu, neboť je to můj oblíbený polský youtuber, který dělá dobrá a informovaná videa. A pokud rozumíte česky, tak určitě budete souhlasit.
I teraz jeszcze się przedstaw.
Dzień dobry. No.
Przedstaw się.
Já.
Zareklamuj się.
Výborně. Jmenuji se Roman Macháč, jsem také youtuber, jsem z Čech a mám rád technologie.
Zapraszamy do Romana.
Bardzo ładne.